Roca ma świadomość zmian zachodzących obecnie na świecie. W trosce o nasze zdrowie i dobre samopoczucie wprowadza do oferty rozwiązania bezdotykowe, które zapewniają wysoką higienę i zapobiegają rozprzestrzenianiu się wirusów i bakterii w toaletach publicznych i prywatnych. Sprawdź nasze rozwiązania. Elektroniczne baterie umywalkowe. Czasowe baterie uruchamiane stopą. Bezdotykowe dozowniki ścienne. Elektroniczne przyciski i mechanizmy spłukujące do W C. Bezdotykowe rozwiązania pisuarowe. Światowa Organizacja Zdrowia rekomenduje rozwiązania bezdotykowe, aby chronić się przed zakażeniem. Rozwiązania bezdotykowe Roca.